Ale się podjarałem, jak ten mikser, co go ojciec podpalił.
Dobra, dobra, zaczyna się cicho.
Hello everyone. I'm Shinya Takahashi, and I'll be your guide for today's Nintendo Direct.
Nasi prowadzący tak.
Hello, I'm Yoshiaki Koizumi, and I'll be your guide as well.
The Nintendo Switch system is now in its fifth year, and many people around the world are playing games on it.
Już 5 lat. Uuu. Pamiętam, jak nie miał nawet roku.
Nintendo Switch is being enjoyed by a wide range of players spanning all ages and all levels of gaming experience.
No wiadomo. Switch to spoko konsola.
Thank you all very much.
Nie ma za co.
Tylko gry macie trochę drogie.
We've been able to offer a wide variety of games on the system.
Dwie stówy raz do roku nas nie zbawią.
Dobra, dobra, macie dużo gier. Jesteście fajni, rozumiemy.
Ale go załatwił.
Zelda.
Nie, nie za wcześnie. To Smash jak już. Smasha zawsze dają na początku.
No nie mówię. No zobacz, zamordowali Ganona.
Przecież to inny styl.
Nie. Nie wrzucaj go do lawy. Nie.
Jin. Kazuya.
Kazuya.
Yes.
Aha. No fajnie. Kazuya spoko ziomek.
No, grało się w Tekkena na PSP.
Pa, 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 co robi? Ale wariat. Wywija kombosy jak King Bruce i karate mistrz.
No, ciekawe jak to zrobili pod dwa klawisze.
Marcinek, ty się nie bój. Sakurai to geniusz i on już wie, jak to ma być.
Co on może robić na Down B?
Ty sam jesteś Downibi, jak zwykle kontra, a co ma być? Nie. Nie wyrzucaj Falcona.
Pete.
Zabili Minmina, nie.
A to Fire Emblem to nie szkoda. Okuwa diabeł. To pewnie jakiś dopalacz jak u Sephirotha, który uruchamia się jak masz mało życia.
Tu nie ma życia, to po pierwsze, a po drugie to by było zbyt proste.
No Smasze też ma fajne.
Zobacz, tu ma jakąś aurę.
Ale ładny poziom. I ta muzyczka.
O, Heihachi.
Japoński Korwin Mikke. Side B.
I Final Smash.
No Damianek. Zaczyna się spoko. Nie, nie, nie.
Aha.
Zostaw go, opuszczaj.
A co on robi? Nie.
Kirby, zostaw Kirby'ego, nie, nie.
Nie, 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 nie zostaw Kirby'ego, nie.
Wiedziałem.
Hello, I'm Masahiro Sakurai from Sora Limited and the director of the Super Smash Bros.
O, Sakurai, mordo kochana.
Ultimate game. Kazuya Mishima from the fighting game series Tekken will join the battle. Surprise! I'll go over the details at a later date, so please sit tight. For today, though, we've prepared a short video to showcase Kazuya's moves in Super Smash Bros. Ultimate. Please take a look.
No to dawaj te ciosy.
O, jest trochę tych ciosów.
Normalnie, w normalnym Tekkenie.
To też trochę przewiniemy, bo nie ma co komentować.
No szkoda trochę czasu na komentowanie każdej gry, jeszcze będzie o czym mówić.
Podobno została tylko jedna ostatnia postać do zaprezentowania, a potem koniec finito.
No trochę szkoda. Ja bardzo bym chciał Raymana w Smashu.
Ja bym chciał Szantę i pana z Dumę.
Pewnie dodadzą jakiegoś anime ludka z mieczem czy coś takiego?
Jeszcze się zobaczy.
This feels like Tekken! No, it's Super Smash Bros. Ultimate. I'll talk about the fighter more in a future presentation. We still have to record it first, actually.
Nie nagrali.
The air date is shown below. Please stay tuned.
O, jeszcze 2 tygodnie.
Niedługo. Tak. Kazuya dobry i piękny, wiemy, wiemy.
Przewinę.
Your choices matter in these emotional, supernatural tales.
Emocjonujące symulatory chodzenia. No ile można.
To trochę wygląda jak Life is Strange. No nie mówię.
To jakiś spin-off. A, port.
Ja przeszedłem jedynkę i w zupełności mi wystarczyła.
Ta za duża dawka emocjonalna. No nie brzydka ta grafika. A przypominam, że to ma działać na Switchu.
Już nie takie gry działały.
Life is Strange True Colors launches on Nintendo Switch September 10th. And Life is Strange Remastered Collection comes to Nintendo Switch later this year.
Remaster, tam w ogóle trzeba coś poprawiać?
Trzeba poprawić cenę, żeby sprzedać grę kolejny raz.
There's something for everyone on the Nintendo Switch system.
Tutaj przewinę ten fragment, bo nie ma nic ciekawego.
Jak my to przewijamy, skoro to jest na żywo?
Nie wiem.
It's a blast from parties past, and you're invited.
O, Mario, Mario Party.
Ready for another round of Mario Party Mayhem? Of course you are!
To jakiś remake, tak?
It's a superstar collection of Mario Party boards and minigames.
Hej, ładnie wygląda.
No zajebiście wygląda.
Live it up on 5 classic boards from the Nintendo 64 era, including Peach's birthday cake.
Ły, tylko 5 plansz. Szkoda zachodu.
Ta, przewijamy.
What did you think?
Średnie na jeża.
Before we show this next trailer, I'd like to say one thing.
O.
No co?
Currently, we're working hard on the latest game in the Metroid Prime series, Metroid Prime 4, which we previously announced.
Metroid.
But today, we'd like to introduce another new entry in the Metroid franchise.
Wow, Metroid.
Please take a look.
Yes? Nice. No, no.
Piątka. To będzie się działo po Fusionie?
To będzie coś jak Prime. Biorę na premierę.
Ale zajebista zbroja. Samus uważaj.
To robot z portala.
I pyk z rakietki.
O, to jeden z tych, co nie da się ich zabić.
Hurra, 2D. Ze 20 lat takiego nie było.
Nie liczyć Samus Returns.
Uuu, już po niej.
Auć. No, no, Metroid. Metroid co?
Dread. Metroid Dread.
Dobry trailer. Ej, to nie koniec.
Ła, ale to wygląda.
Wall Jump powraca.
O, chyba będzie to okrągłe celowanie.
Jej kontra jak w Returns. Ten to kto?
Ten mały jest chyba dobry. Komputery, nowe moce, lasery i bajery. Kamuflaż o?
On był chyba niedobry. Ale zasuwa.
Wow!
Hej.
Biorę na premierę.
Ale boss.
Butów nie kupię, ale biorę na premierę. Ridley. Kiedy, kiedy?
No, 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 no.
8 października.
No to jeszcze poczekamy.
Długo już czekaliśmy.
That was the trailer for the first new 2D Metroid game in roughly 19 years. The brand new Metroid Dread game.
No, pany, czas najwyższy.
As the name Dread implies, this is a Metroid game with a new feel showcasing a variety of threats that Samus will encounter. It's scheduled to be released on October 8th, so it won't be too long until launch. On that same day, we'll also be releasing amiibo figures for Samus and the EMMI, the robot seen in the video.
I tak nie kupię, bo mnie nie stać.
Let's move on to more Nintendo Switch headlines.
Dawać Zeldę.
These familiar franchises are back on Nintendo Switch.
Banjo-Kazooie.
Czyżby Rayman?
Łe, znowu jakieś gówienko od Ubisoftu.
Get ready to get down in the latest.
Next.
Wyścigi. Mogli się bardziej postarać.
It's the ultimate Dragon Ball Z experience.
O, Dragon Ball. Nie oglądałem tego z 5 lat.
Fajne anime.
Protect the Earth from an invasion by Vegeta now.
Te pierwsze stare seriale z Pilafem i Komórczakiem były najlepsze.
Take a stand against the evil Cell, battle the androids in a fight to the death.
Tak, potem były jakieś inne plus filmy.
An epic showdown with the most fearsome foe.
Szkoda ich już oglądać, bo historia została zamknięta.
Along with the main story, you can explore the vast world of Dragon Ball Z. Hey, why not help out the locals?
Szkoda, że ciężko doszukać się jakiejś dobrej gry.
Or collect ingredients for delicious meals. You can always train to acquire new skills, too.
Same mierne bijatyki i gry pseudo-RPG.
There are lots of things to keep you busy. The boss battle episodes, A New Power Awakens Parts 1 and 2 is also included.
Dalej.
Dragon Ball Z Kakarot plus A New Power Awakens set punches its way onto Nintendo Switch September 24th. Grab a golf club and get ready to tee off.
Ech, Mario Golf. Jedyne wspomnienie, jakie łączy mnie z tą grą, to jak spaliłem kartę graficzną, grając w to na emulatorze.
Dobrze, że za nieduże pieniądze stary kupił taką samą grafikę.
No nie taką samą, bo ta nowa miała wiatraczek. Nuda.
Ready for the ride of a lifetime?
O, Monster Hunter. Grałem kiedyś na PSP i w tą starszą część na Switchu. Czasami to można siedzieć godzinami, żeby zdobyć ten jeden róg potrzebny do nowej zbroi.
Tak bardzo przyjemny grind. Dalej.
Here's a new game from the head of a certain company.
O nie.
Did you miss me?
O Jezu, ten głos.
WarioWare powraca.
Grałem trochę na emulatorze. Bardzo dziwna gra.
Od takie casualowe. Dalej.
The WarioWare Get It Together game launches exclusively on the Nintendo Switch system September 10th. Pre-orders begin today on Nintendo eShop.
Przynajmniej wychodzi niedługo.
What you just saw was the trailer for WarioWare!
Jaki śmieszek.
Get It Together! In the latest installment of this series, there are new microgames that
Nie przesadzamy trochę z tym przewijaniem?
Jak mamy reagować na coś, co nas nie interesuje?
let you control Wario and his friends.
Lubię japońszczyznę, ale jeśli chodzi o JRPG, to można powiedzieć, że jestem Jaroszem.
There is also a two-player co-op mode, which greatly expands the gameplay. It's releasing in the near future, so stay tuned.
Jedyny JRPG, którego przeszedłem, to Super Mario RPG na emulatorze SNES-a.
Next, please take a look at this.
O, to było fajne. Twój pierwszy RPG w ogóle. Podobała mi się muzyka.
Tak, ale przechodziłem to 14 lat. Przy kilku podejściach z długimi przerwami.
Dobra, dobra, szykujmy się na sporego timeskipa. Symulator anime. Symulator anime. I znowu symulator anime. Czy Japończycy już się urodzili Japończykami?
Wiesz, w końcu to Japończycy. Z nimi nie ma żartów.
These games and DLC are coming soon, some even today.
No, co dziś wychodzi?
O, Doom Eternal. Nadal nie przeszliśmy dodatków.
Your war is not over. Raise hell in the first campaign expansion for Doom Eternal, Ancient Gods Part 1.
Kurde, jak dopiero kupiliśmy Wii. Mamy w cholerę gier do grania. Trzeba ograć wszystkie Zeldy przed premierą tej nowej.
Deeper and more challenging combat awaits as you eliminate hell's newest threats in
Na to mamy przynajmniej pół roku albo i nawet półtora.
Cholera, chciałbym tego pana z Dooma w Smashu.
demon-infested ruins and rain-swept terrain.
No. I w trailerze na końcu obowiązkowo musiałaby być scenka, jak łowi ryby z Izabel i wyłowiliby tę taką zieloną rybę.
The fate of the cosmos is in your hands. Get slaying when this campaign expansion launches on
Wiesz, kwestia zasad.
O nie, Izabel.
Nintendo Switch later today.
Pamiętam, jaką miałem bekę, jak ją dodali.
O, Tony Hawk. Ogrywało się na kompie.
Get ramped up for two iconic skateboarding games fully remastered in HD.
No, Tony Hawk 4 to było coś. Nie było pada i trzeba się było męczyć na numerycznej.
Skate to era-defining jams with the legendary Tony Hawk and a roster of new and returning pros.
Pamiętam, jak nie umiałem grindować i nie mogłem odblokować następnych poziomów.
Take your sessions on the go with all the original game modes.
Ciekawe, czy zrobią remake tejże.
Compete locally or online to show off your tricks against other skaters.
Pewnie zrobią, ale ja wolę odpalić Xboxa i pograć w starą dobrą czwórkę.
Drop into Tony Hawk's Pro Skater 1 and 2, launching on Nintendo Switch June 25th.
Przypominam, że go schowaliśmy, by zrobić miejsce na Wii.
Pre-orders are available now on Nintendo eShop.
Zawsze można na kompie. Padów nam nie brak.
A to jakaś strzelanka multiplayer to do zapomnienia.
Nie wiem, jak w to można grać.
It's a new adventure of cosmic proportions.
O nie! Tylko nie te małe futrzaste skurczysyny.
Mario and his friends will team up with the Rabbids once again to restore order to the galaxy.
Śmieciowa maskotka Ubisoftu.
Our heroes must stop a mysterious new evil from plunging the universe into chaos.
Najpierw ośmieszyły Raymana, a później go wyparły. Są brzydkie i wkurwiające.
Oho, Ubi nadepnęło na odcisk
Rabbid
No
Damianowi.
Rosalina join you.
bo kurde człowiek czeka 15 lat na normalną grę z Raymanem.
Bored already? Explore planets filled with quirky residents and even quirkier secrets.
Ograł wszystkie wersje dwójki. Nawet zdubbingował całą grę, a te śmieciowe kurwiki tańczą na jego grobie.
And in this fresh take on the tactical genre, our heroes can run fully around the battlefield, creating new strategic and chaotic possibilities.
To jest dramat, że w tym antyludzkim państwie. W tym państwie, w którym media nie były w stanie zwrócić uwagi, że Rayman został zamordowany, że to nie jest czymś wartym tego, by tego bohatera wpuścić do Smasha.
So aim for victory with a little help from your friends. Well, one thing's certain.
Będzie was Ubisoft Rule.
This is going to be one heck of a galactic adventure.
Chyba skończyły mu się znaki.
Mario plus Rabbids Sparks of Hope launches into space onto Nintendo Switch next year.
Niestety Damian ma sporo racji. Rayman umarł śmiercią naturalną. Wielkie F dla Raymana. Niech mu ziemia letką będzie. Damian, obudź się.
Hał w kakałko. O, już ich nie ma. A, to ta gra, co zagrajnik ją uwielbiał. Pewnie teraz dostał boki jak Kira po zobaczeniu dłoni Monalizy.
Tak na pewno się stało. No, zaraz końcówka. Dawać Zeldę.
Twój następny tekst to, alright?
How is everything? All right. This next segment will be our last announcement of the day.
Jak nie będzie Zeldy, to spiracę wszystkie części, a potem spalę.
Please take a look.
Szata, nie szurzuj majty. Nie mamy tyle miejsca na dysku.
Mamy 2 terabajty, za hajs z YouTube'a. Nie o takę Zeldę Polskę walczyłem. Dawać Breath of the Wild.
Kurde, jeszcze 5 minut.
Ale nie obchodzi mnie Age of Calamity. No fajnie można grać Guardianem, ale to nie o to chodzi.
Zdążą pokazać, nie bój nic, Marcinek. Zaraz przewiniem, może już będzie. O, widzisz, pan Eiji Aonuma.
Hello there. I'm Eiji Aonuma, producer of the Legend of Zelda series. What you've just seen is a trailer for the first wave of DLC for the Hyrule Warriors Age of Calamity Expansion Pass from Koei Tecmo Games.
Panie gówno mnie obchodzi Expansion Pass. Damian, wiesz, co robić.
No, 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 panie Aonuma.
I have a few more things to share with you all today.
Czas najwyższy.
We'll begin with the Legend of Zelda Skyward Sword HD game, which launches next month.
Next month, a ja zagram już next week.
You'll immerse yourself in the role of Link by using two Joy-Con controllers for intuitive motion control, or by playing in
Jakbyś czytał dokładnie opis, to byś tyle nie czekał. Biedny płaci zawsze dwa razy.
No ale kto normalny sprzedaje Wii Motion bez gniazda na nunchaka?
handheld mode, wielding the sword via flicking the stick and button-only control.
Przewinąć.
Nie.
This game depicts the oldest era in the Legend of Zelda series, the story of how it all began.
Lubię tą muzykę.
Taki prequel prequeli.
What is the origin of the Master Sword?
Najlepszy miecz.
Why did a woman named Zelda become the legend for future generations?
Najlepsza kobieta.
These will all be unraveled in this game.
Niebrzydka gra.
We hope you're looking forward to The Legend of Zelda Skyward Sword HD.
No ja czekam i doczekać się nie mogę.
Next up.
Nintendo Switch Pro XTDDD. Marcin, weź to pomiń, bo padnę.
Już, już spokojnie. No słabo z tą 35. rocznicą Zeldy. Marcin, to już.
All right, here's the last thing we have to show you. This is the sequel to The Legend of Zelda Breath of the Wild. 2 years have passed since we first announced this game, and we've been unable to share anything with you in that time.
Długie 2 lata.
However, development has been steadily progressing. For today, we've prepared some new footage to show a bit more of the game. Please take a look.
Dawać Zeldę.
Marcinek zwolnij, może się napij wody z sokiem.
O kurde.
Ale kolory.
Ganondorf.
O nie!
Czyli z grywalnej Zeldy nici.
O Jezu!
Wow.
A to nie Zelda.
Chmury.
Te chmury.
Coś pięknego.
To nowy świat jest.
Wygląda niesamowicie.
Jaka muzyka. Góra urosła.
A to ta rączka. Zawardo.
Zawardo. I miotacz ognia.
Co to jest?
Poleciał.
Teleporter?
O, takie wyspy, tak.
A to teraz będzie stary świat i świat w niebie.
O cholera.
A bo ten zamek miał się podnosić.
Teraz to się porobiło.
Jestem pod wrażeniem. Będzie tytuł?
Czy to nie była kołysanka Zeldy? No, najbardziej realistyczny rok.
So, what did you think? This time around, the setting for the adventure has been expanded to include the skies above Hyrule. We'd like to ask you to wait a bit longer. We're aiming for a 2022 release, so I hope you'll look forward to it.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
How was that?
No fajnie, fajnie.
That's all for this Nintendo Direct. We are diligently continuing development on a number of other games we didn't show today. I hope you'll continue looking forward to what's in store on Nintendo Switch. Thank you for watching.
No, dobry direccik, dobry.
Nie tak dobry jak w 2019, ale i tak dobry. Dobra, to zobaczmy, jak wyszło bingo. Prima Xboxa i Donkey Konga nie było.
Była nowa Zelda, to zaznacz.
Splatoona też, ale był WarioWare.
Undertale nie widziałem. Retro Studios Mario Karta i Earthbounda też.
Oni chyba nie chcą naszych pieniędzy. Mario Party? Bayonetta nie. Animal Crossing Mario nie. Nowy Metroid. Tak.
Ale za to były kurwiki.
Weź mnie nawet nie wcarwie.
Star Foxa i Pikmina nie było. Arro będzie płakał.
Pokemonów i Raymana w Smashu też nie dali.
No trochę bida. Xenoblade'a też nie dali. To by było na tyle, jeśli chodzi o bingo.
Tak, może następnym razem się uda. To jak kończymy?
No to żegnamy się z wami i widzimy się niebawem. Cześć.
Cześć.